Jesteśmy na prezentacji najnowszej ramówki najbardziej kobiecej telewizji w tym kraju. Tak mi się przynajmniej wydaje, bo z tym właśnie kojarzy się TVN Style.
Ta edycja będzie ciekawa, co najmniej równie ciekawa jak poprzednie. Rekonstrukcja małżowiny usznej, która jest moim konikiem, a jest kobieta z zespołem Turnera, więc takie mniej popularne zabiegi również pokazujemy. No, będzie też celebrytka.
Ja się śmieję, że no, gdybym się zajmowała show biznesem przez 24 godziny na dobę, to bym zwariowała pewnie, więc fajnie jest usiąść na kanapach w stylowym magazynie i porozmawiać z ludźmi o zupełnie innych rzeczach, a to też są często bardzo poruszające i poważne rozmowy. W tym sezonie moim gościem będzie m.in. mama 21-letniej dziewczyny, która zmarła po zażyciu środków odchudzających, nielegalnych tabletek na odchudzanie. I to, zresztą mam wrażenie, że takie programy są też ważne.
Wybrałam kobiety z castingu, które mają nie tylko 36 czy 38 rozmiar, ale też 46, czasami nawet 52, bo chcę pokazać, że moda jest dla wszystkich. Udowodniłam pierwszą edycją, że moda zaczyna się pod ubraniem, a teraz chcę pokazać, że moda jest dla wszystkich. Że nie trzeba naprawdę wyglądać mega szczupło, żeby bawić się modą.
Wszystko na sobie sprawdzam. Własnymi rękoma przygotowywuję dane rzeczy, czyli porady załóżmy typu maseczki czy gadżety, własnymi rękoma na własnej skórze. Więc nie ma tutaj żadnej ściemy. Wszystko, co będę przekazywała widzkom, jest na mnie własnoręcznie sprawdzone.
Kogo uznajesz za takiego najbardziej uzdolnionego kucharza w Polsce?
Wiesz co, to jest takie samo pytanie jak jakie jest twoje ulubione danie? Nie jestem w stanie odpowiedzieć, jakie jest moje ulubione danie i nie jestem w stanie powiedzieć, kto jest najlepszym kucharzem w Polsce. To jest właśnie piękne w kuchni, że jest mnóstwo fantastycznych kucharzy, a każdy z nich gotuje inaczej.
W tej ramówce TVN Style będzie się działo. Będzie gotowanie, będą operacje plastyczne, show biznes, sprawy złego człowieka, będzie nawet pan Kuźniar w Rio de Janeiro, a także niegrzeczna Agnieszka Szulim, czyli cały komplet, żeby było interesująco. Polecamy i się żegnamy. Do widzenia.